Cześć, z tej strony Wierzba. Witam Was w kolejnym już odcinku serii Krwawe Ścieżki. Na wstępie chciałbym ostrzec, że w podcaście mogą pojawić się drastyczne i szczegółowe opisy. Dziś przenosimy się do Grecji, a dokładniej do jej stolicy Aten, największego miasta w tym kraju, a także obowiązkowego miejsca zwiedzania dla miłośników historii. To na tamtejszych ulicach w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć grasował tak zwany ateński rozpruwacz. Antonis Daglis, bo o nim mowa, swoje pierwsze morderstwo popełnił mając zaledwie osiemnaście lat. Jak wyglądała jego historia? Co popchnęło go do popełnienia morderstw? A także jak wyglądał jego proces? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jesteście gotowi? Wchodzimy na krwawe ścieżki. Antonis przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku na przedmieściach Aten. Od najmłodszych lat zarówno on, jak i jego brat i matka musieli żyć z tyranem. Jego ojciec, będąc jedynym żywicielem rodziny, swoją frustrację i agresję wyładowywał właśnie na niej. Znęcał się nad nią w sposób psychiczny, ale też fizyczny, nie popuszczając nikomu. Przemoc ze strony ojca doprowadziła do tego, że relacja Antonisa z matką była bardzo bliska. Gdy Daglis miał dwanaście lat, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zmarł jego oprawca. Niestety nie zakończyło to problemów ich rodziny. Okazało się, że tyran zostawił po sobie ogromne długi. To zmusiło wszystkich do podjęcia pracy. Antonis porzucił więc swoją edukację i zaczął pracować jako kierowca ciężarówki. Nie udało się do końca ustalić, jak nastoletni chłopak uzyskał pracę jako dostawca, ale wszystkie dowody i zeznania na to wskazywały. Ostatecznie ich mieszkanie zostało zajęte przez komornika, a rodzina została zmuszona do pomieszkiwania w różnego rodzaju hotelach. Gdy miał szesnaście lat, został aresztowany za próbę uwiedzenia nieletniego. Wtedy też wysłano go do poprawczaka, gdzie odsiedział pół roku. W tamtym momencie matka Daglisa znalazła pracę jako pielęgniarka, a po pewnym czasie jako sprzątaczka w barze ze striptizem. Jakiś czas później zwolniono ją, ale w tym samym barze zaoferowano jej możliwość pracy jako dama do towarzystwa, na co niechętnie się zgodziła.
Musiała przecież w końcu jakoś utrzymać rodzinę. Ten wybór zawodu przez jego matkę będzie miał ogromny wpływ na dalsze życie Antonisa. Gdy wrócił z poprawczaka, napotkał dawnego sąsiada. To wtedy w krótkiej pogawędce dowiedział się, gdzie pracuje jego matka. Początkowo nie uwierzył. Chciał jak najszybciej samemu to zweryfikować i prędko udał się we wskazane miejsce. Tam niestety dostrzegł matkę w najgorszym możliwym momencie. Uprawiała ona właśnie seks z klientem. Wtedy to Antonis wybiegł i udał się do hotelu. Jego matka wybiegła za nim. Przez cały czas próbowała mu tłumaczyć, że to był jedyny sposób, aby utrzymać rodzinę i że to wszystko jest konieczne. Do Daglisa to nie docierało. Prawdopodobnie to to wydarzenie wywołało w nim ogromny wstręt do prostytutek i przyczyniło się do jego dalszej przestępczej kariery. Jakiś czas później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, został aresztowany za zaatakowanie przy pomocy noża grupy mężczyzn. Przenieśmy się kilka lat w przyszłość. W październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Antonis Daglis, mając zaledwie osiemnaście lat, podjeżdża ukradzionym dopiero co samochodem na plac, z którego zabiera kobietę trudniącą się prostytucją o imieniu Kaiti. Umawiają się na osiem tysięcy drachm za wykonanie przez dziewczynę usługi. Następnie zabiera ją w odludne miejsce. Gdy dojechali, kobieta prosi o zaliczkę, ale on się nie zgadza. Po tym zostaje przez nią zwyzywany. To doprowadza go do szału. Łapie głowę dziewczyny i kilkukrotnie uderza nią o szybę samochodu. Następnie zaciska na jej szyi swoje palce i dusi kobietę. Później wyciąga jej ciało z samochodu, lekko je ukrywa i wraca do swojego domu po potrzebny sprzęt. Rękawiczki, stare ubrania, worki, piłę do metalu i nóż. Wraca na miejsce zbrodni i postanawia zmasakrować zwłoki w celu ich ukrycia. Odcina kobiecie głowę, wyrywa serce, wyciąga wnętrzności, a także okalecza genitalia. Od piersi odcina też sutki ofiary. Wszystkie kawałki zawija w ubrania, które przywiózł z domu, a następnie wrzuca w worki. W sumie wyszło mu trzydzieści takich makabrycznych pakunków. Następnie spaceruje po Atenach i co jakiś czas umieszcza kawałki ciała w śmietnikach. Głowa zostaje z kolei wyrzucona do rzeki. dwudziestego siódmego października policja znajduje torbę z odciętą kobiecą nogą, a dwa dni później pozostałe pakunki. Głowa kobiety nigdy nie została odnaleziona, tak samo jak serce, jelita czy sutki ofiary. Ostatecznie nie udało się zidentyfikować kobiety i po tym jak nikt nie odebrał jej ciała z kostnicy, została pochowana. O odpowiedzialności Antonisa za jej śmierć policja dowie się dopiero podczas jego przesłuchania.
Prawdopodobnie pochodziła ona z upadłego Związku Radzieckiego. Kobiety stamtąd dość powszechnie trudniły się prostytucją w Atenach. Po tym wydarzeniu Antonis musiał odbyć służbę wojskową. Nie stwarzał podobno wtedy większych problemów. Następne morderstwo popełnił dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wtedy to zabrał do swojego wana dwudziestodziewięcioletnią Eleni Panagiotopoulou, kobietę zajmującą się prostytucją. Pojechali na parking w pobliżu Alexandras Avenue i tam z tyłu jego wana uprawiali seks. Następnie zaczął dusić kobietę, ostatecznie ją zabijając. Tak później na temat tego morderstwa zeznawał Antonis. Wtedy poczułem coś dziwnego. Nie mogłem nad sobą zapanować. Czułem, jakby to robił ktoś inny, nie ja. Położyłem ręce na jej szyi i zacząłem ściskać. Kiedy puściłem chwyt, ona pozostała nieruchoma. Ponownie postanowił pozbyć się zwłok w dość makabryczny sposób. Udał się na odludzie. Tam zaczął rozczłonkowywać jej ciało przy pomocy noża i piły do metalu. Odciął jej piersi i sutki, a także wyciągnął jej wszystkie wnętrzności, które bezczelnie wyrzucił na ziemię. Następnie pokroił całe ciało i powrzucał do plastikowych toreb. Później, jadąc autostradą niedaleko Aten, zaczął wyrzucać torby w losowych momentach. Jako swoiste trofeum postanowił zostawić sobie złoty krzyż, który posiadała jego ofiara. Ten złoty krzyż będzie jednym z bardziej istotnych dowodów w jego późniejszej sprawie. Jak gdyby nigdy nic, wrócił do Aten, posprzątał swój samochód i następnego dnia wyruszył służbową ciężarówką na swoją zmianę. Kolejną i ostatnią ofiarę zabił w okolicach świąt Bożego Narodzenia. Pierw Antonis zwabił dwudziestosześcioletnią prostytutkę Antinę Lazaro do samochodu. Oferował pięć tysięcy drachm za jej usługi. Następnie chciał zmusić kobietę do seksu oralnego. Jednak gdy zdjął spodnie, ona zaczęła śmiać się z jego przyrodzenia. To go rozwścieczyło. Złapał za jedną z lin, które ciągle woził ze sobą i owinął wokół jej szyi, ostatecznie ją dusząc. Jej ciało zostało znalezione przez przypadkowych przechodniów niedaleko Kifsou Avenue. Było częściowo nagie, ale nie zmasakrował go tak jak ciał poprzednich ofiar. Pomimo tego policja stwierdzi, że sposób morderstwa, czyli uduszenie, a także zawód kobiety, wskazują na to, że za to i poprzednie morderstwo odpowiada ta sama osoba. Przesłuchane prostytutki wskazały, że Atina wsiadła do białego wana.
Policja zaczęła poszukiwania. Udało się ustalić tożsamość Antonisa. Pomimo tego policjanci nie mieli praktycznie żadnego dowodu na jego udział w morderstwie, poza faktem, że był właścicielem właśnie takiego samochodu. Niedługo później na komisariat zgłosiła się jedna z ostatnio zaatakowanych prostytutek. Była to Brytyjka Ann Hampson. Opisała ona mężczyznę, który zwabił ją do samochodu, oferując pieniądze za seks. Gdy byli już na odludziu, założył na jej szyi linę i zmusił ją do seksu oralnego. Powiedział też wtedy, że wszystkie prostytutki muszą umrzeć. Kobieta, obawiając się o swoje życie, powiedziała mu, że została zmuszona do tej pracy, ponieważ zbierała pieniądze na powrót do Anglii. Nie wiadomo do końca czemu, ale taka informacja powstrzymała mordercę. Postanowił on puścić kobietę wolno. I to był jeden z jego większych błędów. Kobieta wszystko dokładnie opisała, w tym również białego wana mężczyzny. A gdy funkcjonariusze pokazali jej zdjęcia kilku podejrzanych, bez wahania wskazała Antonisa. To dało policji podstawy do rozpoczęcia jego ciągłej obserwacji. Pierw chcieli go aresztować dopiero w momencie ataku, ale uznali, że będzie to zbyt ryzykowne. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku na Poseidonos Avenue widzieli go, jak rozmawia z jedną prostytutek. Wtedy też go zatrzymano. Początkowo oskarżono go tylko za gwałt na Ann, ale już wtedy policja podejrzewała go o udział w dwóch morderstwach. Zaczęto szukać dowodów na jego zbrodnie, w tym świadków. Ostatecznie udało dotrzeć się do kilku prostytutek, które próbował udusić. Przysłowiową kropkę nad i postawił sam Antonis, który przyznał się do dwóch morderstw, a także tego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, którego policja wtedy z nim nie łączyła. Podczas przeszukania jego wana odkryto specjalnie zamontowany piankowy materac, na którym to morderca molestował swoje ofiary. Znaleziono ponadto skrzynkę z narzędziami, w tym liny i piłę, a także ważny dowód, wspomniany wcześniej krzyż należący do jednej z ofiar. Mężczyźnie postawiono między innymi zarzuty trzech morderstw, sześciu prób morderstwa innych kobiet, gwałtu na Ann Hampson, a także nielegalnego użycia liny. Proces rozpoczął się piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na samym jego początku Antonis Daglis rani się w nogę i przez jakiś czas przebywa w szpitalu. Tylko jedna z jego ofiar postanawia przyjść do sądu i złożyć obciążające go zeznania. Świat obiegły też zdjęcia, na których jego matka często jest obok niego, całuje go i przytula. Nie udaje jej się złożyć jednak zeznań, ponieważ podczas rozprawy dostaje lekkiego udaru mózgu.
Badający go psychiatrzy stwierdzili u Antonisa tylko i wyłącznie perwersje seksualne, co oznaczało jednocześnie, że był on w pełni władz umysłowych i mógł być normalnie sądzony. Rozprawa była dość chaotyczna. Daglis zeznawał między innymi tak. Kochałem swoją matkę, ale nigdy jej nie wybaczyłem pracy w tym zawodzie. Zawsze gdy zabijałem prostytutki, marzyłem o tym, że duszę swoją matkę. Potem przyznał się do wszystkiego. Popełniłem kilka błędów i bardzo tego żałuję. Miałem tylko uprawiać z nimi seks, ale stało się coś zupełnie innego. Może to przez to wydarzenie z moją matką. Przyznaję się do wszystkiego. Działałem całkiem na ślepo. Zwłoki poćwiartowałem z nienawiści. Bardzo bałem się złapania. Nienawidziłem ich wszystkich i nadal nienawidzę. Zemściłem się za swoją matkę. Zawsze słyszałem w głowie te głosy. Te głosy, które kazały mi je zabić. Raz nawet próbowałem udusić swoją narzeczoną, ale ostatecznie się powstrzymałem. Jednak jakiś czas później odwołuje swoje wcześniejsze zeznania, twierdząc, że wyznał je będąc pod wpływem leków psychotropowych. Przyznaje się do zabójstwa tylko jednej z kobiet, Atin, twierdząc jednocześnie, że jej śmierć była całkiem przypadkowa. Na sali sądowej zachowywał się arogancko. Nie pozwolił nawet na wygłoszenie przez swojego obrońcę mowy końcowej, ponieważ uważał, że ten go nie reprezentuje. Ostatecznie sąd skazał go na trzynaście wyroków dożywocia plus dwadzieścia pięć lat. Za zabójstwo trzech kobiet, a także między innymi kilka prób zabójstwa, gwałty i kradzieże. Po usłyszeniu wyroku Antonis Daglis skwitował go jednym zdaniem. Nie osądziłeś mnie sprawiedliwie. Daglisa umieszczono w więzieniu, gdzie według strażników zachowywał się bardzo dziwnie. Podczas swojej odsiadki podjął jedną próbę samobójczą, jednak ostatecznie udało się go uratować. Inaczej było drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. To wtedy w celi numer trzydzieści trzy znaleziono powieszonego na prześcieradle Antonisa Daglisa, a także jego dwudziestoośmioletniego współwięźnia. Prawdopodobnie wspólnie umówili się na samobójstwo. Po każdej zbrodni trochę się bałem, ale potem mi przechodziło. I kontynuowałem swój dzień, jak gdyby nigdy nic. Kiedy usłyszałem w wiadomościach o jakimś znalezionym ciele, w ogóle się tym nie przejmowałem. Tak jakby wcale mnie to nie dotyczyło. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i zostawienia komentarza. Na razie, cześć. Music by Eric Matyas. w w w kropka soundimage kropka org. Music by Eric Matyas. w w w kropka soundimage kropka org.